Dwa lata, czterdzieści pięć meczów, sześć goli i cztery asysty. I wszystko wskazuje na to, że właśnie takie liczby, takie statystyki zakończą okres gry Huseina Balicia w pierwszym zespole Ł K S-u i w tym odcinku przyjrzymy się temu, czy Ł K S podjął słuszną, sprawiedliwą, dobrą decyzję, już chyba tak definitywnie skreślając Huseina Balicia pod kątem gry w pierwszej drużynie Ł K S-u, a także ogólnie przeanalizujemy ten dwuletni pobyt Austriaka w Ł K S-ie, co w głównej mierze sprawiło, że Balić mimo wszystko w tym okresie zdecydowanie częściej rozczarowywał niż zachwycał kibiców Ł K S-u swoją grą. Zapraszam. Rozpocznijmy od oficjalnego komunikatu, który bodajże w środę, czyli wczoraj, gdy to nagrywam w czwartek, który Ł K S właśnie w środę opublikował na swoich mediach społecznościowych. Decyzją pionu sportowego Husein Balić rozpoczął przygotowania do wiosennej części rozgrywek z drużyną Ł K S dwa Łódź, czyli z drużyną rezerw, i na ten moment będzie trenował z zespołem prowadzonym przez Konrada Geregę, pozostając jednak w strukturach pierwszego zespołu. Przypominamy, że zawodnik został wystawiony na listę transferową i otrzymał zgodę na poszukiwanie nowego klubu, więc oczywiście powiedzmy takie stwierdzenie, że Balić już definitywnie został skreślony i zesłany do rezerw Ł K S-u jest być może no nie do końca prawdziwe, nie do końca kompletne, no ale z drugiej strony, skoro Balić nawet nie pojawił się na pierwszym treningu seniorskiego zespołu Ł K S-u, tego pierwszoligowego w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, jest w zespole rezerw, no i otrzymał zgodę na poszukiwanie nowego klubu, no to tutaj już wyraźnie widać, jakie Ł K S ma plany wobec tego piłkarza. No i jednak z perspektywy tych dwóch lat, które niemal Balić spędził w Ł K S-ie, bo trafił do łódzkiego klubu sportowego jeszcze w Ekstraklasie w rozgrywkach dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, trzeba przyznać, że niezależnie od tego, czy Balić już teraz, jeszcze tej zimy opuści Ł K S, czy dopiero za te kilka miesięcy, gdy wygaśnie jego umowa, no to trzeba przyznać, że nie tak miał się potoczyć pobyt Huseina Balicia w Ł K S-ie, no i trzeba przyznać, że naprawdę jest to spore rozczarowanie, chociaż niekoniecznie z winy samego piłkarza i też niekoniecznie z winy Ł K S-u, bo w, w tej historii było naprawdę mnóstwo pecha i mnóstwo nieszczęścia. Rozpocznijmy jednak od tego, że moim zdaniem ja naprawdę nie przesadzam, jeśli chodzi o skalę tych oczekiwań, no bo w końcu Balić trafiał do Ł K S-u, mając za sobą grę w Lasku Linz, czyli w czołowym austriackim zespole, co spowodowało, że Balić z tym klubem występował w europejskich pucharach, w Lidze Europy, w Lidze Konferencji, zarówno jeszcze w fazie grupowej, jak i też w fazach eliminacyjnych. Łącznie to były dwadzieścia dwa występy na arenie ogólnokontynentalnej, siedem goli i dwie asysty. Do tego w austriackiej Bundeslidze Balić rozegrał sto pięćdziesiąt meczów, strzelił siedemnaście goli i zanotował osiemnaście asyst. Jesienią dwa tysiące dwudziestego roku zadebiutował w dorosłej reprezentacji Austrii. I oczywiście to, co teraz powiem, jest trudne do zweryfikowania, ale swego czasu ta wartość na rynku transferowym, jeśli chodzi o Balicia, była spora, no bo według najbardziej chyba no, rzetelnego czy popularnego pod tym kątem portalu, czyli Transfermarkt, Balić był wyceniany swego czasu na dwa miliony euro, a mówiło się w kontekście właśnie skrzydłowego Ł K S-u o zainteresowaniu takich klubów z ligi angielskiej jak Southampton, Brentford, o M L S, lidze amerykańskiej czy Celticu Glasgow, więc naprawdę skala tego zainteresowania była spora i oczywiście jeśli popatrzymy na całą Europę, powiedzmy, no to Balić wciąż jest piłkarzem, powiedzmy, trzeciego sortu, no porównując z tymi najlepszymi ligami, takie są fakty, ale jeśli porównamy Balicia do Ekstraklasy czy do Ł K S-u, bo gdy Balić trafiał do Ł K S-u, no to Ł K S był ostatnią drużyną w tabeli i miał, nie wiem, takich piłkarzy jak Anton Fase, Małachowski, Adrian Małachowski, no czy inni tego typu zawodnicy, no to jednak w porównaniu z taką skalą, to C V Balicia, to gdzie on wcześniej występował, to naprawdę mogło robić wrażenie nie tylko na kibicach Ł K S-u, no i zresztą Balić też się nie patyczkował, bo on dosyć odważnie zapowiadał swoją grę w Ł K S-ie. Chcę ponownie pokazać się w europejskiej piłce, w polskiej ekstraklasie. Grać znów, tak jak podczas moich dwóch pierwszych sezonów w Lasku Linz. W zeszłym roku być może nie byłem w najlepszej formie. To nie oznacza jednak, że zapomniałem, jak się gra w piłkę. Chcę udowodnić, że po dobrych występach jestem w stanie wrócić do austriackiej kadry, więc również te zapowiedzi, te deklaracje samego piłkarza były optymistyczne. One zwiastowały skalę tych oczekiwań, które, jak cały czas mówię, były spore, no ale jednak z tej perspektywy czterdzieści pięć meczów w Ł K S-ie, sześć goli, cztery asysty, tylko dwa tysiące dwadzieścia Tylko dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt jeden minut na murawie, czyli naprawdę mało, no to to nie są statystyki godne takiego zawodnika i właśnie no z perspektywy tego, że tych minut było niewiele, no to można powiedzieć, że Balić bezpośredni udział w akcji bramkowej, czyli gola bądź asystę, notuje średnio co dwieście dwadzieścia osiem minut, więc jest to wynik naprawdę niezły, ale też uważam, że nie jest to statystyka, która może nam przykryć no wszystko to, co związane z Huseinem Baliciem, bo jakbyśmy nie starali się bronić tego zawodnika, no to nie można powiedzieć, że jego transfer do Ł K S-u okazał się ogólnie być udany, nie można powiedzieć, że spełnił on te oczekiwania, też z racji na kontuzję i tu trzeba, trzeba przyznać, że to był taki główny czynnik hamujący udaną grę Balicia w Ł K S-ie, bo Balić na sześćdziesiąt osiem meczów ligowych rozegranych przez Ł K S od tej zimy sezonu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, no to z tych sześćdziesięciu ośmiu spotkań Balić opuścił siedemnaście, czyli jedną czwartą, około dwadzieścia pięć procent, A też warto pamiętać, że jednak no, to nie jest tak, że jeśli wróci-, wrócisz do kontuzji i nawet pojawisz się w meczu po wej-, po, powiedzmy po wejściu z ławki rezerwowych, no to nie od razu jesteś w tej optymalnej dyspozycji, co było widać w przypadku Balicia, bo już nie chcę do tego wracać, no ale chociażby jesienią zeszłego sezonu pojawiały się takie plotki, ale to też nie trzeba było być jasnowidzem, żeby no domyślić się, że nie wszystko jest tak, jak powinno to wyglądać w przypadku zdrowia Huseina Balicia, bo nawet jeśli może w raportach medycznych było wszystko ok, to jednocześnie jak na dłoni, nawet podczas rozgrzewki czy meczów ligowych było widać, że Balić ma właśnie po tych kontuzjach jakiś nawet wewnętrzny, psychiczny ślad, łapał się często za kolano Austriak i też jak na skrzydłowego, jak na piłkarza, którego ta intensywność w grze jest bardzo istotna, no to właśnie te problemy zdrowotne nie pomogły Baliciowi, no bo nie ma co się oszukiwać w przypadku skrzydłowego, właśnie te kwestie fizyczne, po prostu te ciągłe sprinty, które muszą podejmować skrzydłowi, bo tutaj warto zaznaczyć, że jeszcze w Ekstraklasie Balić był piątym najczęściej sprintującym piłkarzem w całej lidze, podejmował ponad piętnaście sprintów i był też trzecim najczęściej dryblującym piłkarzem w całej Ekstraklasie, więc jeśli chodzi o skrzydłowego w kontekście Balicia, u którego właśnie ta fizyczność, ale też te kwestie fizyczne bardzo mocno powiązane z pewnością siebie, jeśli te cechy są tak ważne, no to gdy ich nie ma, no to nie ma co się dziwić, że ta gra Balicia wyglądała jak wyglądała, a jednak poza pewnymi przebłyskami, no to była to przeciętność i, i, i nie był to piłkarz, który wyróżniał się tak często i tak efektywnie, jak miał to robić, gdy ogłaszano jego przyjście do Ł K S-u. I żebyście zrozumieli mnie dobrze, ja doskonale rozumiem, dlaczego Husein Balić jest no, w znacznej większości lubiany, ceniony przez kibiców Ł K S-u, przeze mnie zresztą również, bo na pewno to, czym Austriak zaimponował kibicom Ł K S-u i to tak na papierze, nie tylko jeśli chodzi o puste słowa, o puste deklaracje, zapowiedzi, było to, co wydarzyło się po spadku Ł K S-u z Ekstraklasy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdzie ten eksodus, liczba odejść z Ł K S-u była zatrważająca, bo ostatecznie koniec końców ponad dwudziestu graczy opuściło Ł K S, to była spora, spora liczba, ale właśnie ku zaskoczeniu kibiców, jednym z niewielu zawodników, który zdecydował się na dalszą grę w Ł K S-ie mimo spadku z ligi, był Husein Balić, a nie ma co się oszukiwać, że kibice, nie wiem czy byli przekonani, no ale raczej jednak byli tego zdania, że Balić pewnie pójdzie drogą Kaja Tejana i Rahiła Mamadowa i może nawet jeśli nie będzie starał się wymusić tego odejścia w tak nieelegancki sposób jak właśnie Tejan czy Mamadow, no to jednak spodziewano się odejścia. A tymczasem Balić, mówiło się w środowisku, że naprawdę zszedł z tej pensji, zszedł z kontraktu, wiedział, że jednak w pierwszej lidze Ł K S no, będzie mógł liczyć na zdecydowanie niższe wpływy, na przykład z biletów, ale też jeśli chodzi o prawa medialne, o prawa telewizyjne.
No i tutaj Austriak dostosował swoje wymogi co do tego, ile pieniędzy, jak wyglądał budżet Ł K S-u i dogadał się z Ł K S-em, przedłużył kontrakt do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i jakby to zbudowało pozycję tego piłkarza w oczach kibiców Ł K S-u, co jest w pełni naturalne, bo naprawdę rzadko się zdarza w obecnych czasach, nie tylko jeśli chodzi o obcokrajowców trafiających do danego klubu, ale nawet jeśli chodzi o polskich piłkarzy, często to wymuszanie transferu, to odejście jest naprawdę w takich różnych, mieszanych nastrojach, a tymczasem Balić zachował się jak profesjonalista, po prostu zachował się jako godny pracownik i pozostał w łódzkim klubie sportowym, no ale właśnie, jak też odświeżam sobie w głowie te oczekiwania, te nastroje wśród kibiców Ł K S-u, gdy ogłaszano pozostanie Huseina Balicia po spadku z Ekstraklasy, no to pamiętam tę nadzieję, no i nadzieja była prosta. Najzwyczajniej w świecie kibice Ł K S-u liczyli, że Balić będzie rozdawał karty w pierwszej lidze, że będzie liderem, motorem napędowym Ł K S-u, jednym z najlepszych, jeśli nie najlepszym piłkarzem Rycerz Wiosny i że wprowadzi ponownie ten Ł K S do Ekstraklasy. Podobnie zapowiadał to w różnych wywiadach, wypowiedziach medialnych również Husein Balić, a jednak, no niestety, będę to podkreślał, że jest to piłkarz zbyt chimeryczny i jasne, tutaj duży wpływ na to wywarły kontuzje, nie ma co się oszukiwać, że to problemy zdrowotne, chcę, żeby to wybrzmiało, w głównej mierze sprawiły, że ten koniec Balicia w Ł K S-ie jest jaki jest, no ale jednocześnie to też nie jest tak, że to była jedna, druga kontuzja, tylko tych urazów chyba w głównej mierze jeśli chodzi o pech, no bo to było nieszczęście Huseina Balicia, bo to też nie było tak, że Ł K S ściągał z, premedyca-, z premedytacją, z taką niewiedzą, ale z pełną świadomością piłkarza, który jest kontuzjowany bardzo często. No fakty są takie, że Balić przed Ł K S-em, poza dwukrotnym zerwaniem więzadeł krzyżowych w wieku około dziewiętnastu dwudziestu lat, no to następnie w kolejnych sezonach przed transferem do Ł K S-u rzadko, praktycznie w ogóle nie opuszczał więcej niż trzech, czterech meczów w sezonie, więc nie było tak, że te urazy w poprzednich latach pojawiały się u tego piłkarza nagminnie, no ale w Ł K S-ie coś się stało, może to po prostu jakieś decyzje niebo, niebios, jakiś splot negatywnych, nieszczęśliwych zdarzeń, że wyglądało to w przypadku Balicia jak wyglądało. Ja z całą moją sypa-, sympatią, uznaniem dla tego piłkarza, bo ja nie uważam, że to jest słaby piłkarz i to pewnie też może być bulwersujące, frustrujące dla kibiców Ł K S-u. Nie tylko to, jak Balić się zachował, bo to też jest inna kwestia, którą można sobie zadać. Ja nie jestem w stanie w pełni opowiedzieć się za którąś ze stron, no ale skoro Balić, no tak naprawdę dobrze, y, należycie zachował się wobec Ł K S-u po spadku z Ekstraklasy, to czy teraz takie na siłę no, zsyłanie, właśnie spychanie Balicia na boczny tor, mając w perspektywie, że jego kontrakt wygasa za pół roku, więc naprawdę to jest kwestia kilku miesięcy. Czy teraz z perspektywy Ł K S-u jest to działanie fair? Być może nie do końca, rozumiem takie głosy, ale też nie mam na tyle wiedzy w tym temacie, żeby się wypowiedzieć i też fakty są takie, że skoro Grzegorz Szoka, nie tylko pion sportowy, bo pewnie nowy trener Ł K S-u również miał swój głos w tej sprawie, skoro on go nie widzi w grze Ł K S-u, bo w trzech meczach nie dał mu ani jednej minuty i też trudno zakładać, żeby Balić po tylu problemach zdrowotnych, dobijając do trzydziestego roku życia, był w stanie teraz odnaleźć się jako wahadłowy, a najprawdopodobniej to byłaby wiosną jedyna pozycja, na której Balić mógłby występować, więc też skoro taka decyzja zapadła i takie są realia, to może jest to lepsze wyjście niż oszukiwanie na siłę piłkarza i dawanie mu takiej sztucznej, nieprawdziwej nadziei, że coś może jeszcze zwojować w Ł K S-ie, więc to są takie dwie strony medalu i pozostawiam już do waszej oceny, jaka jest prawda, czy Balić, czy Ł K S zachowuje się sprawiedliwie, czy niesprawiedliwie wobec Balicia. Moim zdaniem trudno to ocenić, ale na pewno będę podkreślał, bulwersujące dla kibiców Ł K S-u może być to, że jest wielu, jest naprawdę spore grono zawodników Ł K S-u, którzy mają mniejsze umiejętności od Huseina Balicia, którzy nie dali nawet połowy tego, co Austriak Ł K S-owi, a wciąż w tym Ł K S-ie grają, wcale nie są wypychani z klubu, nie są wystawieni na listę transferową i tak dalej, i tak dalej. Kilka nazwisk z brzegu: Sebastian Ernst, Miłosz Szczepański, ale też słusznie kibice Ł K S-u mówią o nazwisku Serhija Krykuna. Skoro Balić i Krykun to jest tak naprawdę ta sama pozycja, no to co dał Ł K S-owi Serhij Krykun, czego nie dał w ostatnim czasie Husein Balić? I są to głosy słuszne, są to głosy prawdziwe, bo ja tutaj się w pełni zgadzam, że to może być frustrujące, że akurat wybór padł na Balicia, ale inni piłkarze, którzy rozczarowują na podobnym poziomie albo rozczarowywali jeszcze bardziej, wciąż w Ł K S-ie trwają i przynajmniej tej zimy nie zapowiada się na ich odejście, ale z drugiej strony trudno mi się dziwić Ł K S-owi, bo to były dwa lata, to nie było też tak, że Balić został odpalony po pierwszym czy drugim gorszym meczu, ale chyba to jest odpowiedni moment na to, żeby się nie oszukiwać i stwierdzić, że już nie będzie po prostu chleba z tej mąki, jeśli chodzi o Huseina Balicia w łódzkim klubie sportowym. Bo też jeszcze tak wracając stricte do tych kwestii boiskowych, no to no nie ma co się oszukiwać, że Balić jako wahadłowy nie pasuje, ewentualnie mógłby występować w tym systemie jako taka szeroko ustawiona dziesiątka, jako właśnie taki ofensywny pomocnik zbiegający do skrzydła, czy coś w tym stylu, albo taki po prostu wężej ustawiony skrzydłowy, ale pytanie, czy w ogóle byłoby miejsce Dla kogoś takiego w tym systemie jako podobny profil piłkarza był awizowany przez trenera Grzegorza Szokę Antoni Młynarczyk, ale z drugiej strony nawet jeśli Ł K S jesienią występował w tym ustawieniu na trójkę środkowych obrońców, no to nie mieliśmy powiedzmy skrzydłowego ustawionego tuż za napastnikiem, tylko raczej wyglądało to tak, że mieliśmy trzech środkowych pomocników i na przykład Bastiana Tomę na takiej pozycji pomiędzy pomocnikiem a napastnikiem. Tak to wyglądało, więc naprawdę trudno było o znalezienie optymalnej pozycji, optymalnego ustawienia dla Balicia w tym systemie. No i nawet jak porównamy formę Balicia z innymi skrzydłowymi slash piłkarzami grającymi na boku boiska, okupującymi podobne sektory na murawie, to wygląda to średnio, no bo Balić w tym sezonie pierwszej ligi w porównaniu z czteroma innymi skrzydłowymi Ł K S-u, czyli Młynarczykiem, Jurkiewiczem, Krykunem oraz Gustafem Norlinem, no to jeśli chodzi o porównanie tej piątki zawodników, no to Balić właśnie w tym, w tej mini tabeli pięciu skrzydłowych Ł K S-u był na dziewięćdziesiąt minut, w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut, trzeci w strzałach, drugi w strzałach celnych, czwarty dopiero w udanych dryblingach, miał najniższą skuteczność tych dryblingów, czwarty w kluczowych podaniach, najmniej celnych dośrodkowań, najniższa celność tych wrzutek, no i wygrywał, mimo że na niezłym procencie wynoszącym czterdzieści cztery punkty procentowe, no to jednak z tej piątki wygrywał najmniej pojedynków na dziewięćdziesiąt minut, bo niespełna cztery. I tutaj też mówimy o szerszym trendzie, o szerszej perspektywie, bo gdy przed tym sezonem robiłem to porównanie Huseina Balicia z innymi skrzydłowymi Ł K S-u, między innymi Maksymilianem Sitkiem, no to wyglądało to podobnie, że Balić na tle tych innych piłkarzy również odstawał. Do tego, tak jak mówię, no po tych kontuzjach Balić chyba no mimo wszystko właśnie jak na skrzydłowego piłkarza mającego robić przewagę, wygrywającego pojedynki w bocznych sektorach boiska, no wciąż ma gdzieś tam ten ślad, uraz psychiczny po e, tych kontuzjach, które dopadały go w ostatnim czasie, co przekłada się na taką zmniejszoną ilość pewności siebie. No i właśnie jeśli chodzi o kwestię defensywną, no to zupełnie nie widzę Huseina Balicia, bo on mimo też, że zbyt wielu szans, zbyt wielu minut na boiskach pierwszej ligi w tym sezonie nie spędził, no to zdołał popełnić naprawdę już sporą liczbę błędów prowadzących do bramki strzelonej przez rywala, bo aż trzy takie błędy Balicia. Jedno, jedna tego typu sytuacja to było niezablokowanie dośrodkowania z Odrą Opole. Druga tego typu sytuacja to był zbyt wolny doskok, zbyt no, za słabo założony pressing przeciwko ruchu, ruchowi Chorzów, co umożliwiło zawodnikom ruchu zagranie po prostu za plecy Za plecy obrońców Ł K S-u piłki, zagranie na połowę Ł K S-u, co potem zakończyło się golem. No i chyba najgorszy moment Balicia być może w ogóle w Ł K S-ie, czyli strata i taki no wolny, za wolny powrót z Puszczą Niepołomice i, i Puszcza też tę sytuację wykorzystała i strzeliła gola, więc podsumowując, ja żałuję Huseina Balicia, bo wierzę, że gdyby zdrowie stało na lepszym poziomie, to Balić być może faktycznie stałby się tym liderem Ł K S-u. Szkoda z perspektywy ludzkiej, bo Balić zachowywał się naprawdę fair wobec Ł K S-u i był po prostu takim sprawiedliwym pracownikiem, charakter stał na dobrym poziomie, no ale jednak na boisku Balić się bronił zbyt rzadko, żebyśmy po tych dwóch latach, żebym przynajmniej ja mógł bronić jakoś zaciekle po tych dwóch latach obecność Balicia w pierwszym zespole Ł K S-u, więc koniec końców, biorąc pod uwagę wszystkie argumenty za i przeciw, uważam, że jest to słuszna decyzja Ł K S-iaków. No i szkoda, życzę powodzenia Huseinowi w nowym klubie, jeśli takowy znajdzie tej, tej zimy, już na wiosnę będzie w nim występował, bo naprawdę uważam, że mówimy o bardzo dobrym piłkarzu, ale w Ł K S-ie chyba po prostu nieszczęście, pech, no i te problemy zdrowotne sprawiły, że Balić gry Ł K S-u nie odmienił. Jeśli miał jakieś te magiczne zagrania pokazujące jego umiejętności, no to były to rzeczy, które działy się zdecydowanie zbyt rzadko i zdecydowanie no zbyt rzadko jak na to, o jakim zawodniku mówimy.